Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska z Dębicy została nagrodzona Złotym Otisem dwa tysiące dwudziestego drugiego w kategorii farmaceuta społecznik jako jedna z dwóch farmaceutów w Polsce. Uroczystości odbyły się w Polskiej Akademii Nauk w Pałacu Staszica w Warszawie. Złoty Otis to od dwa tysiące czwartego roku najważniejsza nagroda konsumentów na rynku farmaceutycznym w Polsce.
Ta nagroda jest szczególnie ważna, ponieważ przyznała ją kapituła ponad sześćdziesięciu profesorów. Profesorów, którzy dokonali osiągnięć w dziedzinie medycyny w bardzo róż-, na różnych płaszczyznach, czy to onkolodzy, czy neurochirurdzy, czy alergolodzy, diabetolodzy, nefrolodzy. Także wyjątkowe osobowości, które decydują o przyznaniu tychże nagród i wśród laureatów Złotego Otisa, tych laureatów w tym roku mamy dwadzieścia jeden osób, wśród laureatów znalazły się wyjątkowo też zacne osobowości i kierownicy katedr z uniwersytetów w, cał-, w Polsce. Znalazł się wiceminister zdrowia Maciej Miłkowski. Wspomniałam, że osobowości z różnych dziedzin. Czułam się przy nich bardzo zaszczycona, doceniona, szczęśliwa, więc dlatego ta nagroda jest tak ważna dla mnie.
Nagroda jednoczy środowisko lekarzy, farmaceutów, diagnostów laboratoryjnych, firmy farmaceutyczne i dziennikarzy na rzecz zdrowia pacjentów.
Kapituła, która wyznacza sobie misję, misję właśnie konsumencką, edukacyjną, naukową i społeczną. I ja swoją działalnością wpisuję się właśnie w tą misję, jaką realizuje kapituła. Kapituła propaguje wsparcie tych dziedzin służby zdrowia, które są trochę zapomniane albo niedofinansowane przez publiczną służbę zdrowia. A więc zajmuje się propagowaniem i wspieraniem takich działań jak choćby budowa Instytutu Budzik, czyli dla dzieci ze śpiączką, jak wspieranie i akcji charytatywnych mających na celu na przykład zakup implantu dla dzieci, dla dzieci niesłyszących, które są pacjentami profesora Skarżyńskiego, jak wsparcie budowy organizacji funkcjonowania Centrum Onkologicznego w Warszawie, jak również akcji takich profilaktycznych. I to nie tylko w Polsce, ale również za granicą.
Doktor nauk medycznych Lucyna Samborska jest właścicielką i kierowniczką apteki Melisa, związana z samorządem zawodu farmaceuty od dwa tysiące czwartego roku na szczeblu lokalnym, jak i krajowym. Obecnie pełni funkcję zastępcy prezesa Podkarpackiej Rady Aptekarskiej oraz sekretarza Naczelnej Rady Aptekarskiej. Od kilkunastu lat jest radną powiatu dębickiego.
A także wykładowczynią w Centrum Kształcenia Podyplomowego w Warszawie.
Bogate doświadczenie, takie, które powiedzmy, że najwięcej chyba wniosło, to była praca w Naczelnym Sądzie Aptekarskim, gdzie byłam wiceprzewodniczącą Naczelnego Sądu Aptekarskiego. Doświadczenie, które zdobywałam, czy to w Warszawie, czy w Rzeszowie, czy u nas w naszym powiecie dębickim, przeplatało się. Było taką inspiracją do wszystkich moich działań. Na bardzo dużą radość sprawia mi moja codzienna praca w aptece. Więc wszystkie działania, czy to będą naukowe, czy to będą społeczne, jakiekolwiek samorządowe, podejmowane przeze mnie, są ważne, ale najważniejszą dziedziną i płaszczyzną jest moja praca w aptece. Zawsze jestem wdzięczna mojemu zespołowi w aptece, paniom, które pracują w aptece Melisa. Jestem, doceniam, bardzo doceniam swoich współpracowników w Izbie Aptekarskiej, cenię sobie współpracę z radnymi powiatowymi i to wszystkich kadencji, bo tych kadencji już było dużo, nie chcę wyliczać ile, ale dużo i od wszystkich czerpię. Dlatego tak sobie to cenię, dlatego tak szanuję i dlatego to mnie inspiruje do dalszych działań.
Jakimi wartościami według doktor nauk farmaceutycznych Lucyny Samborskiej powinien kierować się farmaceuta społecznik?
W kontakcie z pacjentami zawsze przyświeca mi ten obraz, który Państwo tu widzą, czyli aptekarz Józefa Chełmońskiego. Dlaczego ten obraz jest tutaj w moim gabinecie? Dlatego, że najlepiej oddaje rolę farmaceuty. Rolę farmaceuty, który jest zasłuchany, empatyczny, zasłuchany w potrzeby pacjenta. I myślę, że ta rola chyba, w tą rolę chyba najlepiej się wpisuje. Doradcy pacjenta empatycznego, życzliwego, chcącego pomóc. Ważne też dla mnie jest, i, i o to cały czas zabiegam i, i tutaj staram jak się jak najaktywniej działać, rozwój polskiej farmacji, żeby farmaceuta nie był tylko postrzegany jako sprzedawca z wyższym wykształceniem, ale rozwój farmacji w kierunku opieki farmaceutycznej.
Srebrny Krzyż Zasługi przyznany przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, odznaka ministra zdrowia, zasłużony dla służby zdrowia, tytuły Strażnika Wielkiej Pieczęci Aptekarstwa Polskiego, Aptekarza Roku, Ambasadora Farmacji, Anioła Farmacji, medal imienia Bronisława Koskowskiego to tylko niektóre osiągnięcia i tytuły przyznane dla doktor Lucyny Samborskiej.
Te nagrody, te słowa docenienia, wszystko to inspiruje mnie i dodaje mi energii. I mam nadzieję, że będę mogła przez najbliższe lata Jeszcze organizować dużo akcji profilaktycznych, dużo wydarzeń, wspierać wszystkie i lokalne, i ogólnopolskie starania, działania w szeregu płaszczyznach, które będą dotyczyły najprawdopodobniej służby zdrowia, dlatego że taki zawód wykonuję i ta dziedzina jest mi najbliższa.
Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska jest autorem publikacji w czasopismach branżowych, między innymi Farmacja Polska, czynnym uczestnikiem wielu konferencji i sympozjów naukowych o tematyce farmaceutycznej.